Witajcie! Kolejnego odcinka na moim kanale. A to nie żadne klipy, widzą, to nie żadny fake. W końcu naczekaliśmy nowego update'u. Dzisiaj jest, dzisiaj jest najnowszy update Brawl Stars, czyli kolaboracja ze SpongeBobem Kanciastoportem. I nareszcie doczekaliśmy się. Dzisiaj piąty wrzesień i nagrywam wam nowy update z SpongeBob, kolaboracja z SpongeBobem Kanciastoportem. Jak zrobicie, jak zostawiacie, jak zostawicie łapkę w górę do góry. I bardzo dziękuję bardzo, że byliśmy w tym roku już sto subskrypcji. Bardzo wam dziękuję. Teraz do tego roku, do nowego roku lecimy teraz do czterystu, czterystu subskrypcji. Czyli jak czterysta subskrypcji, to będzie, będzie, będzie specjał na czterysta subskrypcji. O, na czterysta subskrypcji nie będzie, ale na czterysta subskrypcji będzie. I dzisiaj będziemy testować nowy update ze Kroacji SpongeBobem Kanciastoportem. I już, już się pod... leci muzyka z bajki, tej popularnej bajki amerykańskiej z SpongeBobem Kanciastoportem. To jest intro. I co widzowie? I no nareszcie czekaliśmy nowego update'u. Dzisiaj testujemy nowy update. I co? No wejdziemy do pana Kraba i zobaczymy, jak go oglądają. I za, no wejdziemy do pana Kraba, jakie są oferty, bo blokowałem. Napiszcie na sesji komentarzach, napiszcie w komentarzach, jaką ofertę mam kupić za pieniądze. Czy to nie tą najdroższą, tylko za sto osiemdziesiąt sześć zero yy, krapy pana Kraba Forsy. Czyli dzisiaj pana, nie mam tyle, ale chcia, chciałbym to kupić. Yy, jest fajna oferta, jest dwieście błyskotek, jest jeden Happy Meal SpongeBob, taka fajna emotka go na gracza. Mogę, mogę na was jeszcze kupić tego skina wyjątkowo, ale, ale nie, nie podoba mi się skin do tego, do Bariona, do Bariona. Jak będzie fajna oferta, ja były lepsze skiny. I, i co widzowie? Szkoda, że ja mogę kupić to ofertę za sześćdziesiąt zero, za zero sześćset e, pa, pana Kraba Forsy. Żeby kupił patrzył za takiego skina. To nie to. Zobaczymy jeszcze to w update'cie.
Zagramy dzisiaj nowy tryb, bo to oczekiwaliśmy od twórców Brawl Stars o SpongeBobem, czyli starcie w trzech, czyli starcie sol, starcie duo w trzech osobach, nie, pomyliłem się to, solo w trzech osobach. Testujemy mapkę i macie tutaj z bajki, też popularnej amerykańskiej bajki. I co widzę, tylko czekać na już na Halloween. Niedługo blokuje też Gina na koncie, też zagram tego shorta z wami. O! To fajna ta mapka. Czekaj. Jest Edgar i Frank. Mamy dobry team. Mamy dobry team. Też już. Mamy dobry team, widzowie. O kurde. Już zaczyna. Au! Nie zabij. Dobra.
Oh, no, you didn't.
Dobra. Gramy.
Say hello to my little friend.
Dobra. Testujemy. Niestety przegrałem, jak zwykle. Jak zwykle przegrałem. Jak zwykle przegrałem.
We can do this.
Mamy dobry team? Czy nie? No dobra.
Oh, no, you didn't. Oh, no. Oh, no. Sorry.
Kurde, internet to się mi dzieje.
Oh, no, you didn't. Oh, no, you didn't. Oh, no.
This will fix it. Lady Snow!
Czy będzie ładowanie?
I'm in the lead.
Dobra, że to drugie miejsce.
We can do this.
I to tyle i już sama.